7 sygnałów pokazujących, czy Twój związek ma przyszłość. Dziękuję Wam za to, że jesteście tutaj, za to, że wspieracie, subskrybujecie kanał i komentujecie filmy. Dziękuję też za pytania w mailach i podawanie filmów dalej. A co najważniejsze, dziękuję za Wasze zaangażowanie w psychologię, w poszukiwanie głębszego zrozumienia siebie i świata. To nie jest prosta ścieżka, ale wiecie, dlaczego ją wybieramy. Bo zależy nam na prawdzie, bo chcemy czegoś więcej niż powierzchownych odpowiedzi. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który może poruszyć każdego. Miłość, związek, bratnia dusza. Wszyscy tego szukamy. Od zawsze krążymy wokół tego pragnienia. Znaleźć tę jedną, jedyną osobę, która wypełni nasze życie. Ale co się dzieje, gdy już kogoś znajdziemy? To nie jest koniec podróży, a dopiero początek. Musimy sobie zadać pytanie, czy ta osoba naprawdę jest dla mnie odpowiednia. I to nie jest łatwe pytanie. Zgoda w związku to pojęcie, które tak wiele osób bagatelizuje, ale ono ma fundamentalne znaczenie. Nie chodzi tylko o to, by kochać, bo miłość, choć niezwykle ważna, nie rozwiązuje wszystkich problemów. Zgoda, dopasowanie to one decydują o tym, jak głęboko jesteście w stanie zbudować relację, która przetrwa nieuchronne burze życia. Przyjrzyjmy się więc temu bliżej. Każdy z nas ma swoje wyobrażenie idealnego partnera, prawda? Ale życie rzadko daje nam to, czego oczekujemy. Zamiast idealnego dopasowania, często dostajemy kogoś z wadami, które musimy nauczyć się akceptować. I tu zaczyna się prawdziwa praca. Pytanie, jakie musisz sobie zadać, to nie pytanie, czy mogę zaakceptować ich wady, ale pytanie, czy ta osoba jest kimś, z kim mogę współtworzyć mimo tych wad. Oto 7 sygnałów, które mogą powiedzieć, że ty i twój partner możecie nie być dla siebie stworzeni. Sygnał pierwszy. Brak wzajemnego zrozumienia. Jeśli nie rozumiesz, co twój partner naprawdę czuje i myśli, jeśli nie potraficie się synchronizować, to może być znak, że brakuje wam fundamentalnego porozumienia. Sygnał drugi to różnice, które was dzielą. Możecie być różni, ale różnice nie mogą dominować. Fundamentem każdego silnego związku są pewne wspólne wartości. Jeśli tego brakuje, ekscytacja nowością szybko zniknie. Sygnał trzeci. Próba zmieniania siebie nawzajem. Związek to nie jest laboratorium, w którym formujemy drugą osobę według naszych oczekiwań. To partnerstwo, w którym wzrastacie razem. Zmuszanie kogoś do zmiany to początek końca. Zmiana musi wypływać z potrzeby wewnętrznej, a nie z presji zewnętrznej.
Sygnał czwarty. Ciągłe kłótnie. W zdrowym związku różnice mogą prowadzić do wzrostu, ale ciągłe destrukcyjne spory to znak, że coś głęboko w relacji nie działa. Sygnał piąty to unikanie konfliktów. Z drugiej strony unikanie wszelkich kłótni to także duży problem. Nie chodzi o to, by unikać konfliktów za wszelką cenę. Chodzi o to, by konfrontować problemy w sposób, który prowadzi do rozwoju, a nie destrukcji. Sygnał szósty: izolacja społeczna. Jeśli twój partner izoluje cię od świata, jeśli wasze życie towarzyskie sprowadza się tylko do was dwojga, może to być sygnał ostrzegawczy. Zdrowy związek to taki, w którym dwie osoby są częścią szerszego świata. Sygnał siódmy: brak chemii. To ostatni punkt, ale może najważniejszy. Bez fizycznej i emocjonalnej chemii wasz związek może stać się tylko przyjaźnią. Miłość wymaga tego czegoś więcej, pasji, która przekształca zwykłą relację w coś głębszego. Podsumowując, zrozumienie, czy jesteście w zgodzie z partnerem, to klucz do tego, by uniknąć rozczarowań i bólu w przyszłości. To trudne i wymagające, ale jest to też fundamentem prawdziwej miłości i zdrowej relacji. Musisz być świadomy tego, kim jesteś i kim jest twój partner, aby wiedzieć, czy razem możecie stworzyć coś wyjątkowego. Nie ma idealnych związków. Każdy związek wymaga pracy, zaangażowania i gotowości do zmiany. Ale to, co decyduje o sukcesie, to znalezienie osoby, z którą warto ten wysiłek podjąć. Zastanów się teraz nad swoim związkiem. Spójrz na te 7 sygnałów i zadaj sobie pytanie, czy któryś z nich występuje w twojej. I pamiętaj, miłość to więcej niż emocje. To jest świadoma decyzja i codzienna praca nad tym, żeby być razem pomimo wszystko.
Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie proszę komentarz, podzielcie się nim z innymi osobami, które mogą tego potrzebować. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.